No, siema maniacy kolejowi. W dzisiejszym odcinku postaram się ogarnąć ten kawałek toru. Także powinno być ciekawie, bo nie jest to łatwy proces, z tego co tak zauważyłem teraz. Bo będzie tak, że tam muszę przecież uciąć, nie? W tym miejscu, żeby ta decha mi się stąd, ten kawałek styroduru z dechą pod spodem mi się stąd mogło wyciągać, żebym mógł wchodzić i wychodzić, nie? Więc jest też taki mały problem, jak to kurde potem zrobić, żeby się łączyło razem, a żeby nie... Żeby prąd był. Ale ja wiem, co zrobić, żeby był prąd. Po prostu stąd sobie poprowadzę, przylutuję dwa kablusie tu i na wtyczki, bananki poprowadzę sobie dołem, pod spodem na dwa kablusie tu i będzie normalnie prąd w tym kawałku. Także no, w tym kawałku tutaj, zobaczcie, już wam pokazuję. O tu, nie? Bo ma to mniej więcej wyglądać tak. Czyli ma być tutaj przejście do wyjścia do drzwi i tutaj będzie cięte, w tym miejscu no, tory cięte, zwrotnica będzie tutaj, będzie ręcznie przełączana, więc może być tutaj. No i co? I tam też trzeba będzie uciąć. Tylko że tam jest taki mały problem, znaczy nie jest mały problem, bo nawet kurde powiem, że specjalnie, że jeden tor na drugi zachodzi. No i tam jest bardziej większa stabilizacja wtedy dla toru i będę musiał, tak coś czuję, podłożyć tam dwa kawałki szyn jako taki podkład, bo mam takie dwa kawałki szyn, na przykład o takie. Na tym będą stały i to będzie pod prądem z jednej i z drugiej strony. Jak oprę o to szynę, to to będzie dotykać do prądu, nie? Czyli będzie prąd przejściowy na następny tor, nie? Taki mam zamiar, bynajmniej ja to tak sobie widzę, że nie trzeba będzie co chwilę tego podłączać z jednej strony do drugiej, aczkolwiek mógłbym z tamtej strony sobie to po prostu podłączać, nie? Tak jak już ten tor będzie na stały tu przyklejony do tego kawałka styroduru, to mógłbym sobie to po prostu podłączać, wciskać, nie? Wpinać i opierać na tych deskach, co są tam pod spodem, na tych dwóch kawałkach listwy, co są tam pod spodem i z tej strony po prostu kłaść jak most, nie? O tak o, tam wpinać i tu z tej strony opierać, nie? O z tej, patrzcie, i tu po prostu opierać na tą dechę, co jest. No i myślę, że chyba może i tak będzie lepiej, nie? Bo tutaj wszystko sobie potem zaraz ładnie dotnę w tym miejscu. Na razie połączę tory. I chyba najlepsze rozwiązanie będzie chyba w tą stronę. No bo nic innego nie wykombinuję z tym bałaganem. Sorry za światło, jak będzie słabe, to sorry. Także niestety tak musi być.
W międzyczasie tam robię takie kombinacje alpejskie, czyli na przykład sobie, kurde, wczoraj zrobiłem. O, widzicie? Wczoraj sobie zapiaskowałem delikatnie i zakamieniowałem rzekę. Tutaj będą takie kołeczki, tak jak to jest tutaj w Holandii. I są zasypane piachem. Znaczy nie piachem, tylko kamieniami, nie? Do tych kołeczków równo. Taki mały urywek tego, co będzie. Mogę wam pokazać. O, uciekła kamera. Dobra, już jest na miejscu. Za lekko była przykręcona. Dobra, czyli tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o robienie wywodów.
Czyli tak, z nowego będę musiał, z tego drugiego, bo drugi jest też taki trochę podcięty, więc ewentualnie, poczekajcie, w sumie zaraz zrobię jeszcze jeden chwyt marketingowy, jak to się mówi, bo posiadam jeszcze, patrzcie, takie różne, różniste tory. Może zaraz to z tej strony, bo przymierzam tych prostych kilka, bo mam 4-5 sztuk tych prostych, może one tutaj po prostu wejdą z tej strony, a z drugiej strony dam flexa, nie?
Zaraz się przekonam, czy to tak wyjdzie. Wymagana długość.
Złapię sobie to na przykład z tego toru paskudnego z drugiej strony, co jest. I wiem, że złapię. Dobre trafo z Siemens. Tutaj jak złapię, to na 100% pojedzie lokomotywa. Albo i na 200 nawet. Dobra. Jedzie. I zaraz sprawdzimy, jak jedzie. No tu jest trochę, tu trochę uciekło. Ale jedzie. Z jednym wagonem, ale jedzie. No dobra. Ta złapało ładnie, jedzie. Przy cofaniu. Przy cofaniu. Dobra, też leci ładnie. Spróbuję może trochę więcej wagonów złapać. Ok. Teraz jeszcze ich tutaj dołożę. Wagonów. Dobra, polecimy sobie tak. No i jedziemy. Znowu się rozłączyło. No kolego, nie rób mnie tutaj w koniunia. Za przeproszeniem. Co tu się dzieje? Czemu się wagony nie chcą trzymać? A już wiem czemu. Dobra, teraz powinno być ok. Sprzęt jeden był po prostu ten. Źle przekręcił się. Ale już jedzie. Dobra. No i teścik mały. Nie no, świetnie. Zobaczcie. Będzie spoko. No i leci ładnie. Dajmy mu trochę. No, bym pojechał drugim torem. <laughs> Zaraz to skorygujemy. Ej, dobra, teraz polecę. Dam na szybszą parę.
No i mogę w końcu coś na razie w koło puścić sobie, zobaczyć, o co chodzi. Proszę bardzo, jak ładnie leci. Świetnie, świetnie moim zdaniem, super. Także można powiedzieć, że jedzie. Dobra, to jeszcze jedno kółeczko. Może Was, kurczę, przeprowadzę dookoła. Proszę bardzo, zobaczcie. Zaczniemy sobie tu i jedziemy tak, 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 jak teraz. O, składzik będzie sobie leciał. Piękny zakręt. O, w ten sposób. I tu pod spodem. I leci sobie dalej. I tu będzie miał rozjazd. I z powrotem na piękny most. No i tym akcentem zakończę. Także trzymajcie się. Pozdrowionka, co myślicie, wiadomo, piszcie, łapy w górę, w dół też, to mnie tylko motywuje, także nie ma problemu. I pozdrawiam jeszcze raz. Do następnego, na razie. A następne dalsze tory i chyba zacznę robić to. Także dobra, trzymka, na razie, cześć.